BMW serii 3 to historycznie chyba najpopularniejszy, a już na pewno jeden z najpopularniejszych samochodów klasy średniej o podwyższonym standardzie. Zasłynął jakością, ale też przede wszystkim charakterem. To samochód stworzony dla kierowcy, dający prawdziwą przyjemność z prowadzenia. Coś, czego kiedyś próżno było szukać w podobnych samochodach. Z tego charakteru BMW zrodziły się przecież takie hasła jak radość z jazdy czy The Ultimate Driving Machine. I tak naprawdę ta marka BMW została zbudowana na tych hasłach i na samochodach, które do tych haseł dorastały w rzeczywistości. W G20, w nowej serii 3, podobno ta przyjemność z prowadzenia ma być na jeszcze innym poziomie. Sprawdzimy to jeżdżąc wersją, która nie kojarzy się z przyjemnością z prowadzenia, bo w wersji Touring z dwulitrowym dieslem o mocy 190 koni mechanicznych. Jak będzie w rzeczywistości, za chwilę się przekonamy. Jak dla mnie nowa generacja trójki wygląda naprawdę bardzo dobrze, mimo że model, który widzicie tutaj, to nie jest wyposażony w M-pakiet, tylko jest to Luxury Line. Mamy te charakterystyczne reflektory, które są podcięte od dołu, tylko że to podcięcie jest chyba bardziej charakterystyczne dla Peugeota. Współczynnik oporu powietrza nowego sedana jest rekordowo niski i wynosi 0,23, ale tutaj jest już trochę gorzej, chociaż i tak BMW poprawiło aerodynamikę Touringa. Współczynnik wynosi 0,27. Jak widzicie, nowa trójka ma dość wąskie te lampy, ale to dlatego, że w tej lampie zarówno mieszczą się LEDy, jak i technologia zwana BMW Laser Light, która w tym modelu jest, w tej konfiguracji i która kosztuje około 9000 zł. I spotkałem się z taką opinią, że niektórzy twierdzą, że to nie jest światło laserowe, tylko LEDy. To jest światło laserowe, tylko ta konstrukcja działania nie jest taka, żeby laser świecił na drogę, bo byłoby to zbyt skupione światło, tylko źródłem jest laser, on się odbija od luster wewnątrz, trafia na soczewkę, która wypełniona jest fosforem białym. Ten fosfor biały z tym reaguje i tworzy bardzo jasne światło, które następnie kierowane jest już na drogę. Światło wytworzone przez te lampy ma być nawet 10 razy jaśniejsze niż diody LED, a przy tym jest też oszczędne. Zasięg 530 metrów. Ten system ma też GPS, więc doświetla zakręty jeszcze zanim skręcimy kierownicę, potrafi nie oślepiać innych kierowców i podświetlać zwierzęta i ludzi idących poboczem. Do niedawna mieliśmy coś takiego tylko w wyższych modelach BMW. Przechodzimy do tyłu. Wyobrażamy sobie ten obniżony o 10 mm środek ciężkości, o 50 kg niższą masę. Widzimy standardowo montowane relingi. Mijamy podcięcie Hofmeistera tak zwane, które dodaje dynamiki i trochę kręcimy głową na dużo większe wymiary nadwozia.
Co zrobić, kiedy większość samochodów w podobnym rozmiarze, a nawet i mniejszych, ma już elektrycznie podnoszone klapy bagażnika? Dać ją w standardzie. Tylko że w tamtych samochodach nie dostaniemy jednej rzeczy, która jest bardzo fajna w BMW serii 3, czyli tego. I to też jest dostępne już w standardzie. Teraz mam akurat zasłonięte to roletą, ale pozwala nam to sięgać łatwo po zakupy, czy jeśli jest tam pies, to będzie mógł sobie wystawić głowę, oczywiście nie w trakcie jazdy. Ale co chyba najważniejsze, to to by było idealne rozwiązanie dla nas, żeby nagrywać inne samochody z tego bagażnika, więc musimy się chyba odezwać do BMW, żebyśmy dostali taki samochód na dłużej. Wróćmy do samego bagażnika, bo to ta część tego samochodu jest w tym momencie najważniejsza, jako że mamy wersję Touring po raz pierwszy. I tak, pod roletą, oczywiście standardową, widzimy 500 litrów pojemności. Po złożeniu oparć będzie to 1510 litrów. W standardzie już one składają się w układzie 40, 20, 40%. Mamy też dodatkowy schowek oczywiście. To jest schowek na roletę i jakieś dodatkowe rzeczy, prawdopodobnie też na przykład na apteczkę. Tu jest kolejny schowek. Te płyty poślizgowe, czy tam podkładki antypoślizgowe są już dostępne za dopłatą. Tu widzę, mamy jeszcze tasiemkę, są dwie siateczki, mamy haczyk, więc jest całkiem nieźle. Możemy też z poziomu bagażnika złożyć fotele. Całkiem to wygląda fajnie. Oczywiście podłoga jest płaska, więc zanim zaczniemy narzekać na to, że Corolla w wersji kombi ma ponad 600 litrów, wydaje mi się, że warto jednak wspomnieć o tym, że ten samochód nie musi walczyć na liczby, poza tym ma też poprowadzony tutaj oczywiście napęd na tylną oś, czego Corolla nie ma, więc mimo że to jest większy samochód, to jest całkiem inny segment, to jednak ma mniejszy bagażnik, ale nie sądzę, żeby właścicielom to przeszkadzało. Wchodzimy do środka i zanim wejdziemy, chciałbym Wam pokazać jedną dość ciekawą rzecz. Czyli tu mamy standardową uszczelkę, a tu jest dodatkowa taka trochę piankowa uszczelka, która jest widoczna już po zamknięciu drzwi z wewnątrz i która w połączeniu z przednią szybą o dodatkowej izolacji sprawia, że ten samochód jest po prostu genialnie wyciszony w trasie. Nowa seria 3 zbudowana jest na platformie CLAR, czyli korzysta z całego worka rozwiązań dostępnego tak w trójce, jak i w X5, X7 czy nawet 8. I właścicielom tych droższych modeli podejrzewam, że jest to obojętne, natomiast właściciele serii 3 mogą się cieszyć, że dostali wszystkie te najnowocześniejsze technologie, które opracowało BMW. One są dostępne też w tym o wiele tańszym, nawet pięciokrotnie samochodzie. Mamy tutaj siódmą generację systemu BMW. Jest, jak widzicie, zupełnie inny niż w serii F30, gdzie były te takie kafelki. Tutaj mamy konfigurowalny taki ekran, na którym widzimy różne to, co sobie ustawimy, czyli na przykład nawigację, tutaj mam wskaźniki sportowe i tak dalej. Mamy do tego ten ekran, który zastępuje już analogowe zegary i szczerze mówiąc, on nie jest za bardzo konfigurowalny, a tymi przyciskami tak naprawdę obsługujemy wyświetlacz typu head-up, duży, ładny i kolorowy, ale jednak head-up, a żeby konfigurować ten ekran, musimy grzebać gdzieś tu w opcjach, więc to nie do końca mi przypadło do gustu. Tak samo jak ta kierownica jest fajna, trochę chudsza niż w poprzedniej wersji, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jednocześnie jest ona trochę duża i wygodniej się ją trzyma, kiedy jedziemy tak tutaj oparci na podłokietnikach, ale nie da się ukryć, że naprawdę to jest kawał kierownicy. Co jeszcze? Mamy na przykład bezprzewodowy CarPlay, co jest bardzo fajne. Nie musimy już szukać kabli czy mieć ich gdzieś tutaj, tylko po prostu telefon leży na półeczce do ładowania, jak widać, indukcyjnego. Tutaj jest CarPlay, więc to jest fajne. I co jeszcze? No być może nie będą zadowoleni tylko ci klienci, którzy nie korzystają z telefonów Apple, tylko korzystają z Androida, bo Android Auto nie ma. Mamy też tutaj ostatni krzyk mody i szansę na wykazanie się kreatywnością przez producentów, czyli jest klimatyzacja, jest oświetlenie nastrojowe, są podgrzewane fotele, jest zestaw audio, więc sprzedajmy to jako zupełnie nową funkcję. I mamy tu na przykład funkcję Caring Car, która wykorzystuje właśnie wspomniane przeze mnie urządzenia, by albo nas pobudzać, albo relaksować. I to jest całkiem fajne wbrew pozorom, bo na przykład ten program Vitalize spuszcza nam taką muzykę, zmienia się podświetlenie na zielone, czujemy się jak na jakiejś łące. I co jest najciekawsze, jak widzicie, symuluje podmuchy wiatru, takiego dość chłodnego w dodatku. Gdyby ten wiatr był jeszcze cichszy, ta dmuchawa byłoby jeszcze lepiej, ale jest to całkiem ciekawe. Ciekaw jestem, jakie jeszcze funkcje można nam sprzedać, wykorzystując te urządzenia, które już w samochodzie są. I może, nie wiem, niedługo będziemy płacić za funkcję czytania godziny, albo, nie wiem, ktoś nam każe zapłacić za wykorzystanie kamery samochodu do tego, żeby była wideorejestratorem. A nie, w sumie to już tu jest, kosztuje 900 zł. Oczywiście mówię, że elektronika, czy nawet wszystkie tutaj przyciski i tak dalej, te elementy są takie same w X5, w 8 i tutaj, ale jest oczywiście różnica jakościowa, bo tutaj mamy na przykład taki Plastik, co ciekawe i co fajne, nie jest to piano black, tylko jest to matowy plastik, ale być może on też się będzie rysował. Ale mamy tutaj drewno, aluminium i tak dalej. To wszystko jest bardzo dobrze zmontowane, nic tu nie chodzi i szczerze mówiąc mam wrażenie, że w ostatnich latach BMW tworzy jakościowo naprawdę czołówkę wnętrz w tym segmencie, czy we wszystkich segmentach. Mercedes klasy C i Audi A4 nie są wykonane tak dobrze jak to, ale trzeba brać pod uwagę, że to jest samochód nowej generacji, a tamte samochody są już z tej poprzedniej, więc być może kiedy odpowiedzą na ten model, będą jeszcze lepiej skonstruowane i BMW się schowa. Za chwilę wsiądę do samochodu i opowiem Wam o tym, jak jeździ, ale zanim to zrobię, chciałbym się zatrzymać jeszcze na jednej rzeczy i jest to zupełnie nowe, pasywne zawieszenie, które, jak mówi BMW, ma wynieść to prowadzenie trójki na jeszcze inny poziom. To zawieszenie to amortyzatory z tłumieniem będącym funkcją skoku, czyli aktualnego położenia koła. To amortyzatory zupełnie pasywne, dostępne w standardzie, które mają zapewnić tę pierwotną radość z jazdy, ale też wygładzać małe nierówności. Dostępne są w wersji standardowej i M-Sport. Działa to tak, że tylne amortyzatory zwiększają siłę tłumienia w fazie ściskania nawet o 50%, im bliżej końca skoku są, a przednie robią to samo tylko podczas fazy odbicia. Dzięki temu podczas mocnego przyspieszania przednia oś będzie się mniej unosiła, a tylna oś ma zapewniać bardziej stabilne prowadzenie. Mówię Wam o tym stojąc przy samochodzie, a nie jeżdżąc nim, bo myślę, że jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, tym bardziej, że jest to rozwiązanie pasywne, dostępne całkowicie w standardzie, tylko że ktoś skonfigurował tę wersję z zawieszeniem adaptacyjnym, więc Wam tego nie pokażę. Oj, klops. Ogólnie uważa się, że BMW E36 i poprzednie jeździły świetnie. E46 można było już zarzucić częstszą tendencję do podsterowności, E90 to też nie było to samo, a F30 stały się już trochę zbyt komfortowe i za mało komunikatywne. Nadal jednak, porównując je do ówczesnej konkurencji, seria 3 zawsze była tym samochodem, który jeździł najlepiej. Nie można tylko nie zauważyć, że im starsza generacja, tym lepsze wrażenia z jazdy. I BMW postanowiło ten trend przełamać, przywracając w G20 tę nieskrępowaną elektroniką przyjemność prowadzenia. W tym celu zaprojektowano te nowe, pasywne amortyzatory, ale jak wiecie już, tutaj mamy te adaptacyjne i mam do nich pewne zastrzeżenia, bo jedziemy właśnie po drodze płytowej i widzicie, czy słyszycie, że samochód jest świetnie wyciszony, nawet jest to zawieszenie dość komfortowe, ale Jest głośne. Ten samochód całkiem, czy zawieszenie trochę się, można powiedzieć, tłucze. No ale myślę, że jest to jednak potęgowane tym, że kabina jest tak dobrze wyciszona od wiatru, że słyszymy już tylko podwozie. I wrzucając teraz samochód w tryb sport, zobaczycie, jak bardzo się właśnie zmienił. To jest cały czas ta sama droga. Jak bardzo się utwardził ten samochód. To jest tak naprawdę, znaczy może nie straszne, ale nie spodziewałem się, że samochód, który jakby nie było jest komfortową limuzyną, jest w stanie być aż tak twardym, aż nazwałbym to wulgarnie czy agresywnie twardym, jak jakiś hot hatch. I to jest wbrew pozorom fajne, bo na równej drodze, może nie w Polsce, chociaż w Polsce też takich jest coraz więcej, gdzie będziemy mieć bardzo dobry asfalt, ale też dużo zakrętów, to nadwozie będzie się dużo mniej przechylało, ten samochód się naprawdę będzie prowadził wtedy bardzo dobrze. Ale na większości dróg tak naprawdę to tryb komfort jest lepszy, bo ten sport jest aż zbyt twardy. To BMW nawet nie potrzebuje tych aktywnych amortyzatorów, czy nie potrzebuje trybu sportowego, bo już w trybie komfortowym prowadzi się bardzo dobrze. I to też płynie z tego, że nadwozie zostało bardzo mocno usztywnione, bo łącznie 25%, miejscowo nawet 50%, też w obrębie pasa przedniego i mocowań przedniego zawieszenia i dzięki temu dużo bardziej ten samochód jest komunikatywny, on dużo lepiej reaguje też na nasze ruchy. I to sprawia naprawdę bardzo dużo przyjemności podczas prowadzenia. Tym bardziej, że układ kierowniczy został znacznie poprawiony względem poprzedniej wersji, bo w wersji F30 na środkowej pozycji był taki dziwny luz i też trudno było wyczuć tamten układ kierowniczy przez to, że oczywiście tam był progresywny, tutaj też jest progresywny, ale tam on sprawiał jakieś takie nienaturalne wrażenie. I BMW postanowiło to zmienić, właśnie usztywniając samo już nawet mocowanie kolumny kierowniczej i także zmieniając rozstaw zębów w przekładni, dzięki czemu to prowadzenie jest faktycznie bardziej takie naturalne i po prostu nie mam nawet nic do dodania w tej materii. Samochód bardzo dobrze się teraz prowadzi ze względu na układ kierowniczy, jest bardzo precyzyjny, więc wręcz aż zbyt precyzyjny, ale w sumie nie można powiedzieć, że może być zbyt precyzyjny. Jest po prostu świetny. Nie mogę też niczego zarzucić skrzyni biegów ośmiobiegowej, bo pracuje ona bardzo dobrze. W zasadzie jej największą zaletą jest to, że w takim trybie komfortowym, jadąc spokojnie, jeśli zamknąłbym oczy, to wjechałbym w słup, ale jeśli zamknąłbym oczy na miejscu pasażera, to prawdopodobnie nie wiedziałbym, czy jestem nawet pewien, że nie wiedziałbym, w których momentach zmieniane są biegi, tym bardziej jeśli silnik pracuje gdzieś tam w niższym zakresie obrotów, bo naprawdę to jest aż, ta skrzynia pracuje niesamowicie płynnie.
I to jest dużo, to jest całkiem inna jakość niż na przykład skrzynie dwusprzęgłowe, które też są fajne, ale tutaj jednak to pracuje bardzo dobrze. No dobrze, do skrzyni może być małe jedno zastrzeżenie i to zastrzeżenie będzie się dotyczyło tylko trybu sportowego, bo wtedy przy tych zmianach biegów pojawia się takie lekkie szarpanie, ale to jest bardzo słabo wyczuwalne, ale jednak jest. Być może to szarpnięcie ma dodawać sportu, ale myślę, że to jest bardziej kwestia tego, że skrzynia jest wyczulona na to, żeby szybko zmieniać biegi po wciśnięciu łopatki, ale jednak obarczone jest to właśnie tymi skokami takimi do przodu.
Skąd jednak płynie ta przyjemność z jazdy? Z komunikacji na linii samochód-kierowca. To ta rozmowa z mechaniką jest najfajniejsza, a kiedy komunikacja staje się jednostronna, to frajdy jest o wiele mniej.
BMW serii 3 lepiej nas więc teraz słucha i głośniej odpowiada, ale mówimy tutaj o ilości informacji, jakie przekazuje, a nie o tym, że to wspomniane wcześniej zawieszenie być może trochę głośno pracuje. Ale mamy też tutaj to, co jest od zawsze kluczem w tego typu samochodach BMW, czy właśnie w trójkach, czyli ten idealny rozkład masy 50-50. 50% masy na przedniej osi, 50% na tylnej. I to sprawia, że ten samochód prowadzi się tak jak samochód sportowy pod względem transferu masy. Jeśli na przykład hamujemy, czujemy, że dociążamy w ten sposób przednią oś i możemy na przykład dzięki temu samochód będzie lepiej skręcał, będzie mniej podsterowny. Możemy też w szybszych zakrętach stabilizować lekkim gazem tą tylną oś i wtedy znów czujemy, jak ta masa leciutko tam przesuwa się do tyłu i już jest jej tam tyle, ile być powinno i regulujemy to wszystko pedałem gazu i hamulca. Tak samo poprzeczne ruchy samochodu są bardzo szybkie, natychmiastowe. To wszystko składa się w taką całość, że mamy samochód zwarty, słuchający kierowcy, który chętnie z tym kierowcą rozmawia. Ja mówię skręć w lewo, on mówi ok, ale teraz jest trochę za szybko. Jest po prostu super pod tym względem. I teraz na przykład proszę, znowu też mi mówi zatankuj. To jest naprawdę, to jest ciągła rozmowa samochodu z kierowcą, która tak naprawdę daje najwięcej tej frajdy z prowadzenia. I szczerze mówiąc, świetnie mi się z tym samochodem naprawdę rozmawia, a dodajmy jeszcze do tego to, że to jest dwulitrowy diesel, to nie jest silnik R6 czy ewentualnie V8, czyli jeden z tych silników, którymi BMW od lat stało, tylko to jest zwykły, w sumie mało szlachetny dwulitrowy, w dodatku trochę klekoczący na zimnym silniku, więc nawet taka konfiguracja z takim silnikiem i z napędem X-Drive zamiast napędu na tylną oś daje nam bardzo dużo przyjemności z prowadzenia i ta przyjemność nawet nie tylko płynie z tego, jak ten silnik brzmi, czy jak ten samochód się rozpędza, tylko z tego, jak ten samochód pokonuje zakręty, jak reaguje na wszystkie nasze ruchy i jak na nie odpowiada. Więc podsumowując, powiedziałbym tak, jeśli w samochodzie szukacie wrażeń z jazdy przede wszystkim i oczywiście szukacie czegoś w tym segmencie, to macie do wyboru dwa samochody. Jest to albo BMW serii 3 G20, albo Alfa Romeo Giulia. Tylko że jeśli chcecie do tego dodać jeszcze technologię i jakość wykonania, to myślę, że zostajecie z jednym samochodem i jest to ten. Jak więc widzicie, tej radości z jazdy w nowym BMW serii 3 jest bardzo dużo, a dodajmy do tego jeszcze świetnie wykonane wnętrze i świetne wyposażenie. Więc nic tylko brać, takie modele jak ten, ich ceny zaczynają się od 190 tysięcy złotych. Zastanawia mnie tylko jedno, jeśli za 15-20 lat będziemy jeździć już tylko elektrycznymi samochodami autonomicznymi, to jak będzie wyglądała ta radość z jazdy? Czy to będzie przycisk radość, dzięki której przejażdżka samochodem będzie jak na kolejce górskiej, czy to będzie tryb driftu, gdzie samochód sam będzie jeździł bokami, czy może BMW będzie ostatnim bastionem prowadzenia samochodów w ogóle przez kierowcę. I patrząc na G20 i to, jak jeździ, mam wrażenie, że jest to całkiem prawdopodobne.